Siema, jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku kupiłem prawdziwego psa robota. Oto on. Ale zaraz, zaraz. Cofnijmy się najpierw o tydzień w czasie, ponieważ wtedy przyszła do mnie ta oto tajemnicza paczka. Oho!
Kurde, stary, dobra, wyciągaj.
Jaka paka! O! Jak to wygląda? Bo ja tego nie widzę.
Jo, jak to wygląda?
Co jest? Ziom, ale patrz na to. Mam torbę podróżną do psa robota, stary!
Jo.
Teraz gdziekolwiek nie pojadę, mogę go brać ze sobą. O, stary, to ma kółka, to jest normalna taka... To jest normalna walizka.
Walizka.
Wyprowadzam psa robota na spacer, widzowie.
Jo.
Jest! Ja się czuję jak w jakimś śnie w tym momencie ogólnie. Ja!
Ej, duży on jest. Co jest?
Duży, no, duży. Będzie mi nosił plecak na pewno, stary. Widzowie, piszcie imię dla mojego psa robota w komentarzach. Najbardziej lajkowany komentarz oczywiście zostanie wybrany i tak nazwę mojego psa robota. Jeszcze jakieś naklejki trzeba na niego dać Tsquadu, nie? Trochę to jest przerażające, bo nie mam pojęcia, co się z tym robi.
Się, jak tu się łeb świeci, ty.
Włączył się? Co jest?
Na razie na zielono, stary.
Ogólnie to coś się nazywa LIDAR i to jest skaner trzy D otoczenia. O!
O!
<laughs> Mega się przestraszyłem, nie? Że tak wstał nagle.
Ja, ja aż krzyknąłem, nie? Co jest?
No i imię. Na razie nazwiemy go Tritek. Dobra widzowie, zobaczcie, w tym momencie udało nam się odpalić naszego robota. W końcu. Nie było to takie proste, ale działa naprawdę dobrze. Zobaczcie sami. Teraz się łączy przez takie coś. Może skanować, może skanować całą chatę.
Ej, on wszystko widzi?
O, zobacz, uwaga. Mordo.
Co, jak on chodzi dziwnie.
Wygląda to tak.
A, normalnie masz kamerkę.
Tak, normalnie widzę wszystko. Teraz wytestujmy, patrz, pierwsza funkcja, roll over. Uwaga.
Jak wierzgnął.
Co jest? Co jest? A on może skoczyć do przodu. O! Co jest?
Ja.
Patrz, i zobacz, jak szybko może chodzić ogólnie na tym trybie.
No, szybki w sumie jest.
Co to jest za funkcja? O! Co jest?
Co?
Co? Co on potrafi? On potrafi tańczyć nawet. Zobacz. <laughs> Stary, nie! Co to jest za maszyna? Siema, robot. Siema. Witam, witam, witam.
On chyba cię prosi, żebyś, stary, coś zrobił mu.
Dzień dobry.
Może go chce, żebyś go pogłaskał po prostu.
O, dobra. I co, podoba ci się? O! Serce pokazał!
Serduszko narysował! Jaki wariat, ty!
Nice! Zabawa psem robotem szła bardzo przyjemnie, póki nie zaczęliśmy testować jego granic. O! Stary!
A.
Dawaj, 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 uda ci się. Wierzę w ciebie, czekaj.
O, jest, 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 jest!
Jest, jest, jest! Stary, średnio... O! Patrz teraz to! O!
Wszystko dobrze, ziomek?
Zobaczmy, czy, czy da radę sam jeszcze raz wejść. W sensie, czy się podnieść da sam radę. A, no dobra.
Dobra! Jest, jest, jest! Wstał! Nice! Nie mogliśmy uwierzyć, że wchodzenie po schodach jest dla niego aż tak trudne, więc sprawdziliśmy, jak sobie radzi z innym rodzajem schodów.
Ej, no klasa, klasa.
Nie no, po tych bez problemu. Zarąbiście to jednak działa. Po prostu tamte schody były dla niego za śliskie na te jego buty jakby. Kurde, ale to jest sprzęcior. Jeszcze muszę nauczyć się wgrywać do niego nóg.
Ej, a weź na ogródek nim wyjdźmy, zobaczmy. Jak chodzi po dworze.
Dobra, dobra. Pierwszy raz na spacerze tego robota. <laughs> Co się stało właśnie?
Kliknąłem dwa razy P, stary, zamiast dwa razy M niechcący.
A, stary, narąbał się, nie?
<laughs> Nie wiem, czy...
Chłop.
Chłopie, dopiero go...
Nie, halo!
pół godziny pracujesz dopiero w tej firmie i nie możesz się jeszcze narąbać.
Panie! Ten robot ma wiele zaawansowanych funkcji sztucznej inteligencji. Jedną z nich jest podążanie za osobą, jednak nie wychodzi mu to najlepiej. O!
O nie!
O, dawaj, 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 rozwalaj Lego!
Chodź, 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 chodź! Zamknij drzwi na basen, zamknij drzwi na basen!
Nie, nie skocz do basenu!
Chodź na dwór!
O, nie, co jest? Ty, ale idzie! Zobacz! O nie! O ty, dobrze jest! Dobrze! O, nie jest dobrze!
Ej, zobacz, jak w ogóle w tych krzakach wychodził. Uuu, dobrze. <laughs> No, a umie zrobić sikanie?
Nie umie.
Jak myślisz, stary, co powiedzą na niego chłopaki, nie?
Więc wróćmy do teraźniejszości. Więc jest teraz kilka dni później, chłopaki jeszcze nie widzieli ani razu tego robota na żywo, więc dzisiaj zobaczymy ich pierwsze wrażenia na ten oto niesamowity sprzęt. Czekają już na dworze, kazałem im nie podglądać, ale pewnie i tak, i tak już podglądali, bo są bardzo ciekawi. Lecimy w takim razie. Elo chłopaki, tak jak obiecałem.
Co jest grane?
W końcu widzicie go na żywo, nie?
Co jest?
Można go pogłaskać?
Możesz, no.
Ej, to wygląda jak taka trzy D animacja na żywo.
On wygląda za dobrze, no.
Stary, to wygląda zbyt idealnie, żeby było prawdziwe.
No.
Oh yeah! Co ty? O!
Stał. A można mu łapę podać? Umie łapę ten?
E, tak, no.
O! Co jest?
No ma podanie łapy.
Ej.
Ale moc.
A umie skakać?
O, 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 oj, oj, oj!
O, właśnie skoczył!
No mordo, pies jak pies, ale co ty w ogóle z nim będziesz robił?
Mordo, to co się robi z normalnym psem. Zobacz sam. A, on jest w tym lepszy. Nie no, pójdźmy na park dla psów. Dobra, ogólnie kupiliśmy mega fajną rzecz, czyli smycz. W końcu zobaczymy, jak to jest iść na spacer z tym psem. Jak dobrze...
O, podoba mu się chyba.
Chyba mu się podoba, no, chce iść bardzo z nami. To,
Znaczy stary, nie zapominaj, kupiliśmy też trochę zabaweczek dla pieska.
Ej, no właśnie. I mamy smakołyki. Otwieramy to, czy jeszcze nie?
Nie, to jeszcze później.
Dobra.
to na parku dla psów, stary.
Tak.
Dobra, w takim razie bierzemy to, przypinamy smycz.
Żeby nie uciekł, żeby nie uciekł.
Ej, nigdy nie miałem psa, więc nie mam pojęcia, jak się z nim łazi, nie? O, o. Nice. Tak, tak.
Ostrożnie, bo gryzie.
Gryzie, tak.
Może nasikać i tak dalej.
Nasz pies robot zrobił furorę na mieście. Każdy zatrzymywał się i chciał z nami o nim pogadać, ale w sumie czego innego się spodziewać po takim sprzęcie.
Jeszcze triki umie, Ernest.
Tak? Gruby.
<laughs> Czad.
Jezu, tak, po prostu jest śliczny.
<laughs>
Kur, ale ty mieszkasz z nim w pokoju? Ja bym mieszkała, no to pytam.
E... <laughs> Tak, tak, no.
Ty nie.
W sensie dzisiaj go testujemy pierwszy raz na dworze właśnie.
No, ja tak samo. Aha.
No i fajny w sumie, fajny piesek.
Może, może pani e, łapę podać mu też. Znaczy pani rękę, on pani poda łapę.
O.
Każdy chce trochę zobaczyć.
Ojejku, super.
<laughs> Ogólnie ja dlatego z nim nie wyszedłem ani razu jeszcze u siebie na spacer, nie?
Stary, u ciebie na osiedlu nie dałoby się.
Na... Nie dałoby się, bo by były od razu całe... O!
Co nie? <laughs> Za szybko szedłeś?
Co się stało?
Stracił równowagę chyba.
A, sta- przypadkowo go zatrzymałem, stary. Stand up. Oj.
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 Oj, oj.
Oj, dobra.
No i mamy to. Dobra.
Dobra, na chillu, na chillu.
No.
Dobra. Mu ale mu muszę mega na to uważać ogólnie, żeby go przypadkowo nie wyłączyć, bo teraz go wyłączyłem w apce.
Ale z***ą.
Dobra, więc widzimy, że ten pies robot potrafi sporo, ale zobaczmy, czy ma dla mnie najważniejszą funkcję, czyli jestem w stanie za nim jechać na deskorolce? Patrzcie, pochwalę się, mam deskę, która ma kwadratowe koła, widzowie, więc to jestem ja w pigułce.
Co jest?
Pies robot i deska z kwadratowymi kołami.
Jo!
Nice! Ej, tylko tu jest z kolei lekko z górki, nie? Więc jak mnie pociągną... O nie! A!
Nie!
O stary.
Co ty odwali? <laughs> Jak się cieszy w ogóle, nie?
Podobało mu się. Ej, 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 ej! Jesteśmy odpowiedzialnymi właścicielami tego czworonoga, więc poszliśmy z nim na prawdziwy park dla psów. Zobaczymy, jak ten pies pokonuje przeszkody dla innych psów, a potem jak ktoś przyjdzie, to zobaczymy, jak reagują na niego inne psy.
Ale to chyba możesz...
Uwaga!
Tu już możesz go chyba odpiąć ze smyczy, bo tu już można...
Tak. Odepnij go ze smyczy, to jest już park dla psów, może tutaj być.
Dobra.
Tak, tutaj może być swobodnie biegać. Aport.
No, to jak on to podniesie?
O!
On nie ma, nie, nie umie, nie jest w stanie tego podać, ale no ewidentnie pokazuje, że zrozumiał, o co chodziło. Dawaj go na przeszkodę.
No.
No chodź.
O, o, o.
Ej, jak się, ej, jakie on ma na imię, stary?
Roboczą... Oj, oj, oj. O.
Roboczon?
Tri, tritek.
Tritek?
Roboczą Tritek się nazywa, ale widzowie mają go nazwać tak, wiesz, prawdziwym imieniem.
Okej.
Chyba że im się najbardziej będzie podobało imię Tritek i będą chcieli zostawić. Najbardziej lajkowany komentarz to będzie jego imię, stary. Wygląda...
No chodź!
Jak widzicie, nasz pies robot jest w stanie pokonać przeszkody dla prawdziwych psów, jednak wychodzi mu to trochę wolniej.
Yo, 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 yo.
A weź zeskocz nim na koniec, stary. Co ty robisz, no stary?
Co?
Musisz mu dać z ręki.
No stary, jak z ręki, patrz, patrz.
Z ręki.
W końcu doczekaliśmy się to, na co każdy z nas liczył, czyli na reakcję prawdziwego psa.
Hej. Cześć.
On tak czasem ma, przepraszamy za niego.
<laughs> Jeszcze nie wychowany, dopiero go szkolimy.
Trochę warczy.
Ej, chyba prawdziwe psy nie lubią psów robotów jednak się okazało.
No.
O! Co jest?
Niezainteresowany jest tamten piesek.
Ogólnie psy roboty nie mają najważniejszej rzeczy dla prawdziwych psów, czyli zapachu, co nie? Więc przez to psy w ogóle ich nie identyfikują jako,
Mm.
Ja mam pomysł ogólnie, chłopak.
jako prawdziwe psy. Kojarzycie te wszystkie psy, które potrafią jeździć na deskorolce? Chcieliśmy kontynuować ten trend i zabraliśmy na pump track naszego psa. Odpinaj go ze smyczy, zobaczymy, jak sobie radzi człowiek na desce na pump tracku kontra pies robot. Czy będzie w stanie podejść pod e, tak mocne wzniesienia, nie?
Zobacz na to na przykład. Myślę, że pod to podejdzie, pod to nie podejdzie raczej, no nie?
No nie ma opcji, nie?
Pod to.
Myślisz, że... No możliwe, że nie podejdzie, to jest już...
Ciekawe jak zejdzie w ogóle.
O, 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 jest! Zwycięstwo! Yeah! Pytanie brzmi, stary, czy mu się uda w ogóle stąd zejść, nie?
Tak, tak, no.
O, patrz, stary, ogarnia, ogarnia!
O.
Tak, ogarnę tak.
Ale no na to nie podejdzie, stary.
Też mi się wydaje, że nie. Jest za ślisko. Tak, oj, oj, oj. Bru, brudką uderzył.
Niestety. Więc pora na ostatni segment naszego odcinka, czyli chowany. Głównie robię to dlatego, że chcę wam pokazać, jak się steruje tym robotem w praktyce, bo wygląda to bardzo ciekawie. W takim razie chłopaki się będą chować, ja idę do swojego pokoju i będę ich szukał. Chowamy się tylko na dworze, chłopaki, bo widzowie, jeżeli chcecie edycję wielką chowanego, to zostawcie łapkę i wtedy zrobię chowany z psem robotem po całym domu większą ilością osób.
Ej, moim zdaniem pierwsza zasada jest taka, że żeby zgubić psa, stary, w pościgu, trzeba wejść do wody, nie?
No. Co? Słucham? Ale Miłosz, chowamy się tylko na dworze, nie mamy wody na dworze.
Mm. To się spryskajmy wodą.
Ale co to da? Nie, ja się chowam za tym namiotem. Stary, tam mnie nie znajdzie, przecież on nie przejdzie przez te krzaki, nie ma...
Przejdzie tędy na luzie, stary.
Przejdzie.
Nie ma opcji. Dobra, chłopaki, to jest wasz problem.
No.
Ja się chowam tutaj.
Dobra.
Miłego.
Dobra, Miłosz, co robimy? Myślisz, że na przykład do szafki, żeby nie wejść?
W sumie dobry, w sumie dobry, no.
To jest dobre. Dobra, Miłosz, to ja tutaj się zamykowam. Ja jestem już schowany. Nie ma szans, że mnie tu znajdzie.
Ja myślę, że ten pies ma jedną wadę, mianowicie taką, że ma tą kamerę bardzo nisko. Więc wystarczy się schować trochę powyżej jego poziomu wzroku. Jest szansa, że już nas nie zobaczy po prostu, więc spróbuję się w ten sposób właśnie schować. Dobra, zobaczcie, ustawiłem sobie tutaj drabinę, wejdę na nią po prostu. No i liczę, że jak będzie tutaj wchodził ten pies tędy, po prostu nie, nie spojrzy w górę i nie zobaczy mnie.
Problem jest taki, że jest tutaj taka szparka i nie wiem, czy nie będzie mnie przez nią widać, a nie mogę tego... A nie, jednak mogę. Nie. Właśnie ciężko jest to strasznie zamknąć, więc...
No boję się, że mnie może zobaczyć przez tą szparę, ale trudno. I tak wydaje mi się, że wygram, bo mega dobra kryjówa. Elo.
Dobra widzowie, w takim razie jesteśmy w moim studio i możemy zacząć w takim razie teraz łazić psem robotem. Chłopaki się już schowali, bo Miłosz mi napisał. E, dobra, zacznijmy od szukania za namiotem, tylko przyłączmy tryb właśnie na kamerkę normalną, bo na dworze jest łatwiej, mimo że w domu jest łatwiej za pomocą skanera.
Słuchajcie, pies właśnie ruszył, bo słyszę jego tuptanie. Nie wiem, czy wy je słyszycie, ale bądźmy cichutko.
Namiot, na pewno ktoś tutaj jest, to jest najbardziej oczywiste miejsce, tylko kurde, jestem daleko i bardzo mi się teraz przycina niestety ten robot. To jest, no to jest akurat trochę lipne, dlatego że na otwartej przestrzeni działa to dużo, dużo lepiej, a jak jestem w domu, to jest dużo zanieczyszczeń. Ej, patrzcie, tutaj jest Wiktor! Wiecie co? Naszczekajmy na niego. Mam nagrane różne dźwięki na tym robocie, tak jak pamiętacie z wcześniej. I szczekamy na niego teraz.
Dobra, nie wiem, czy to znaczy, że mnie znalazł, czy co?
To jest idealny, widzowie, idealny. To jest, trzeba wyjść tylko. O kurde, o o, o nie, tu są krzaki. Walam się w drzewo, okej, udało się wyjść, nice. To jest mega, mega dobre. Teraz w takim razie idźmy szukać dalej. Przejdźmy po prostu na początek dookoła całego domu, bo to chyba będzie najłatwiejsza strategia, żeby wszystkich znaleźć.
Ej, czyli jeżeli on tu był i zaszczekał, to znaczy, że został już znaleziony jako pierwszy? On wyszedł z domu i od razu tu poszedł. O, Wiktor, muszę popracować nad kryjówkami. Sorry.
Dobra, idziemy tędy. Tutaj kamerka nam trochę wariuje.
Słyszę psa, jak tutaj chodzi. Przeszedł obok mnie.
Boję się, że ktoś się schowa w miejscu, gdzie po prostu nie będzie dało się znaleźć. Zlagowało mnie, bardzo mnie zlagowało. Okej, ale da się iść dalej. Dobra, spróbujmy tutaj wejść w te krzaki. Nie wiem, czy się da. Okej. O, chyba nikogo tutaj nie ma ogólnie, ale nie da się przejść też dalej. Tutaj, nie wiem, kurczę. Ciężko się szuka jednak po ogrodzie, bo zobaczcie, jakie tutaj są krzaczory. Czy ja w ogóle przejdę przez ten bluszcz? Lecimy! Lecimy! O kurde, jaka wyboista droga. Dawaj, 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 robot! Dawaj, dawaj! Nie no, co to jest? Okej, biegniemy! Ło, ale się wwaliłem! Ej, to... O kurde, trochę się zablokował, trochę się zablokował, ale uda nam się wyjść. Uda nam się wyjść, uwaga. Okej, dobra, może tutaj na górze ktoś będzie. Ej, zobaczcie, zobaczcie, widzieliście to? Czekajcie, muszę się tylko obrócić w drugą stronę.
Zadziałał! Mój plan działa!
Patrzcie na to, jest Miłosz. Musimy coś powiedzieć mu.
O nie! <laughs> Chyba nie zadziałał jednak.
Halo, halo, widzę cię, Miłosz.
O nie, widzi mnie!
Schodź z tej drabiny.
No dobra.
Dwóch z trzech udało się znaleźć, co jest niezłym wynikiem, lecimy dalej. Okej, przed siebie, przed siebie. Czy ktoś jest w tych tujach? Kurde, mam wrażenie, że ciężko będzie to zobaczyć.
Ej, dobra widzowie, musiałem ogólnie trochę sobie otworzyć szparę tutaj większą. Jest strasznie gorąco, nie mogę tu wytrzymać, ale boję się, że mnie może przez to znaleźć, no ale dobra.
Tutaj nikogo nie widzę, tutaj też nie. Dobra, stańmy na rękach, podpiszmy się trochę.
Co jest? Ej, Ernest się już tylko popisuje teraz, nie? Nie ma opcji, że on tak kogoś znajdzie.
Pokażmy, co ten robot potrafi. Oh yeah! Patrzcie, on chodzi na rękach, ale tutaj widzimy tylko ziemię, bo patrzy w dół. Lecimy, lecimy. No tutaj to... Nie no, tutaj na drzewach nikogo nie będzie przecież.
Kurde, cały czas coś słyszę, że coś tutaj wali. I chyba Miłosz coś gadał w ogóle obok mnie. Chyba go znalazł właśnie.
No nie wiem, jeszcze ewentualnie po lewej są takie, patrzcie, śmieci. Może tam ktoś się schował gdzieś.
Wkurzył mnie Ernest, że tak łatwo mu to, to poszło, więc chyba spróbuję go trochę, wiecie, spowolnić tego robota. O, może weźmy takie coś. Powodzenia w pokonaniu tej, tej zapory, nie?
Czemu Miłosz postawił karton? Dobra, wiecie co? Wskoczymy w niego po prostu. Pyk, nawalamy, nawalamy. Okej, to mało dało, ale spróbujmy właśnie zmienić mod na taki, w którym potrafi skakać przed siebie. I tak, lecimy, patrzcie, teraz podejdźmy sobie troszkę i skok. Dobra, nie doskoczyliśmy. Drugi. I skok! Oh yeah! Jeszcze raz. Bang! Niezłe to było. Oj, wywaliliśmy się, ale musimy wstać teraz, to nic prostszego. Okej, odwracamy się. Dobra, wróćmy do naszych zadań w takim razie. Dobra, może w szafkach, w sumie tam nie widziałem wcześniej, ale jest ktoś w szafkach? Nie ma nikogo tutaj. Dobra, za szafkami sprawdźmy. Dobra, lećmy tutaj. Czy on tędy przejdzie? Dawajcie. Wchodzimy tutaj. O kurde. Ej, udaje mu się, udaje mu się. Normalnie przechodzi. Zobaczymy za szafką, patrzcie. Ej, to jest mega dobre, to jest mega dobre, widzowie.
Dobra, ten pies tutaj cały czas krąży. Skacze po jakichś śmieciach, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Uff, ale mnie na razie nie znalazł, nic żadnych nie wygląda, jakby tutaj jakieś, nie wiem, cały czas tylko chodzi i tyle.
Okej, tutaj, nie no, nikogo tutaj nie ma, no gdzie jest ostatnia osoba? Dobra, ogólnie idę do nich, dlatego że zdaje mi się, że już nie znajdę Igora, że się schował w takim miejscu, że po prostu nie da się go zobaczyć psem robotem albo tam wejść. Dobra, Igor!
Jak mnie tak znalazłeś szybko?
E, no, stary, w sensie namiot to była akurat pierwsza rzecz, o której pomyślałem tak ogólnie, wiesz?
To samo powiedział Miłosz przed chwilą.
Prawda.
Tak?
No ale schowałem się za namiotem, no halo.
Dobra, no Igora nie da się znaleźć. Obstawiam, że jest w jakichś, wiecie, krzakach albo za tujami, gdzieś, gdzie po prostu robot nie może przejść, albo znaleźć jakąś dobrą kryjówkę. Nie wiem, może na drzewie, bo też nie widać. Co jest?
To jest, ej patrz!
Siema, chłopaki. Ten gdzie wlazł, jak ty. No, w sensie stary, no tutaj akurat on ma duże możliwości, ale nie takie, żeby otworzyć szafkę i przesunąć płot, stary.
Ale jeszcze nie, stary, ale jak widzowie zostawił dużo łapek, to może kupimy do niego taką
Kupiłem mecharamie wtedy, ale mecharamie w ogóle kosztuje trzydzieści cztery tysiące dziewięćset złotych, widzowie. Więc każda łapka w górę to jedna złotówka, którą przeznaczę na mecharamie. Jeżeli zostawicie trzydzieści kilka tysięcy łapek w górę, no to kupię mecharamie, ale nie wiem, czy to możliwe. Widzowie, w takim razie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki z psem robotem, takie jak na przykład chowany, gdzie się będzie chował najpierw pies robot po całym domu przed nami, a potem my będziemy się chować przed nim. Więc to na tyle, na razie.